How dare you! I hate you! Cześć wszystkim! Piątek tygodnia, koniec i początek, a jeżeli właśnie nadciąga weekend, to zanim nadciąga niedziela, a w niedzielę, no tak, wiem, odcinek o 12:00, ale wyjątkowy. Dlaczego? Dlatego, że już do wygrania otwieram konkurs po raz kolejny E36 dla widzów, które zostało jeszcze bardziej podkręcone, jeszcze poprawione i ktoś z Was może zgarnąć takie 36 w kupę z kompresorem, z kompletami opon na zimę, na lato, z olejami, z nowymi designami. No naprawdę będzie się działo, więc zostańcie do końca. A odcinek w temacie typu nie znam się, więc wypowiem się bardzo rzeczowo. Zrobił to ostatnio profesor. Jeżeli ktoś nie ogląda, to niechaj zajrzy. Ja zrobię to po swojemu, dlatego że z doświadczenia prowadzenia warsztatów już od tak naprawdę 3 lat, a posiadania 4, a piąty w otwarciu, mogę wypowiedzieć się dzisiaj w 100% z ręką na sercu. Nie, nie lubię już diesli. Nie, nie lubię diesli. Naprawdę nie lubię diesli. Ale zacznijmy tą historię od samego początku. Mianowicie, wyobraźcie sobie, że ewolucja technologiczna, jaka nastąpiła od 100, tak naprawdę 20 lat w postępie konstrukcji silników benzynowych i jednostek o zapłonie samoczynnym, wyewoluowała do tego stopnia, że nagle wzięła się za to ekologia, że to samochody są złe, to samochody są winne i diesel, który zaczął wysuwać się na prowadzenie, jeżeli chodzi o pojemność, elastyczność silnika, długożywotność, zaczął być tłamszony przez ekologię. Najpierw, no właśnie, zastosowano chociażby takie zmiany jak Exhaust Gas Recirculation, czyli tak popularny EGR, który w skrócie, po prostu, to jest, gdyby człowiek zjadał 30% swoich odchodów, to tak działa EGR w silniku czy benzynowym, czy diesla. Potem nastąpiły rewolucje w katalizatorach, następstwem tego było dalsze normowanie emisji aż do zakładania DPF-ów, regulację dokładniejszym układem wtryskowym. Pojawiły się układy Common Rail, czyli z kilkunastu bar ciśnienia, jeżeli chodzi o wtrysk oleju napędowego, zaczął nam się zwiększać do kilkudziesięciu, kilkuset, a współcześnie w układach wysokociśnieniowych, nie na darmo tak nazywanych, nawet do 2000 bar następuje wtrysk 2000 bar. 2000 barów, nie wiem, co będzie poprawniejsze. Gdzie się zaczyna problem? Wszystko jest piękne i fajnie, kiedy spojrzymy sobie na papier. Kiedy idziemy do salonu, zamawiamy sobie najnowsze HDI, najnowsze TDI, dopóki jeszcze w ogóle istnieją. Jest ok. Jeździmy sobie, zapełniamy sobie ten nasz dodatkowy AdBlue, już nie będę tłumaczył, kiedyś o tym robiłem odcinek. Trzymamy w ogóle suchy DPF, wypalania, procedury i tak dalej, wszystko jest ok. Mija 100, mija 150, mija 200 tysięcy kilometrów. Okazuje się, że zaczyna nam coś szwankować. Okazuje się, że jest coraz większy problem z odpaleniem naszego diesla na zimnym. Okazuje się, że zaczyna szarpać. W przypadku na przykład grupy Volkswagen na przykład zaczyna coś klepać. No i trafiamy na warsztat. Nieważne już naprawdę do kogo. To może być autoryzowana stacja obsługi, czyli ASO. Może to być nieznający się na niczym zespół m4k Garage, może to być profesor, może to być ktokolwiek na świecie. Zaczynają się schody. Właśnie. Rozpoczynamy od tak naprawdę diagnostyki, co danemu pacjentowi dolega. I tysiące zrobionych samochodów pokazało nam pewną jedną rzecz, o której zaraz opowiem, żeby nie było, że nikt w Polsce nie potrafi nic regenerować, bo to nie o tym jest mowa. Jakby nie o tym chcę powiedzieć. Weźmy sobie na tapetę chociaż rodzinę takich fajnych, popularnych samochodów. Nie wiem, niechaj będzie to silnik 2.0 HDI. Niechaj będzie to 2.0 HDI. I wyobraźmy sobie, że przyjeżdżamy naszym czterocylindrowcem, diagnoza, jaka zostaje postawiona, to przede wszystkim pierwsze, co my robimy poza diagnostyką komputerową, to otwieramy filtr paliwa i patrzymy, czy są opiłki. Jeżeli są opiłki, to może oznaczać jednoznacznie, że pompa wysokiego ciśnienia zaczyna opiłkować, co za tym idzie, wraz z paliwem do naszych wtrysków dostają się opiłki. No i w drugą stronę one też idą, bo do baku też idą, więc układ zaczyna cały się podcierać, staje się mniej wydajny. Co następuje? No, przede wszystkim wycena. No teraz, jeżeli mamy być rzetelni, to w takim 2.0 HDI należałoby po pierwsze oddać wtryski do sprawdzenia, czy spełniają parametry i poddać je regeneracji. Punkt 1. Następnie wraz ze wszystkim zostaje oddana pompa wysokiego ciśnienia. Dostajemy informację, że wszystko należałoby zregenerować. W dobrych zakładach, które regenerują albo się za takie uważają, no to koszt takiej operacji będzie w zależności, celuję od tego, jak bardzo zakatowane będzie wszystko, ale dajmy na to, że około 7 tysięcy za komplet wtrysków z pompą do super regeneracji, bo może się okazać, że jakieś sekcje są do wymiany, do 10 tysięcy. I nagle będąc właścicielem takiego 10-letniego Citroena, słyszycie, że żeby wasz układ był poprawnie zregenerowany, musicie zapłacić 10 tysięcy. Miejcie słowo poprawnie, dalej je trzymajcie na razie tu w tym odcinku. Weźcie je tak i włóżcie je tutaj przy kieszeni. Nie do D, tylko przy kieszeni. Miejcie na to baczność. Warsztat, który naprawdę zrobił kupę takich wymian poregeneracyjnych, czyli zdemontował i zamontował, od razu Wam mówi, że do całości i do utopijnego szczęścia należałoby wymienić bak paliwa, bo wyczyścić go w 90% przypadków jest bardzo ciężko. Zawsze gdzieś tam te opiłki zostaną. Mimo że gdzieś po drodze są filtry w pompach, to, tamto, jeżeli w ogóle jest wstępna pompa. Przewody należałoby wymienić. Nie należy ich teoretycznie. Możemy podjąć się próbę płukania i w 90% ona będzie skuteczna, ale to już jest wymiana baku, wymiana przewodów i robocizna. Montaż, demontaż wtrysków, montaż, demontaż pompy, w zależności od samochodu. Niechaj to będzie Signum 3.0 V6 w dieslu.
Z motorem, który po prostu jest zrobiony z gównolitu jego sprzętu. Tak? To tam będzie 8 roboczo godzin w jedną stronę, żeby to zdemontować. Bo jest V6, a między głowicami jest wszystko schowane. Wtryski, przewody, a na dole pompa. Zatem dostajecie wycenę na 12-13 tysięcy. Może się okazać, że za pół roku wrócicie. Albo jednak przewody nie były wymienione, albo bak chcieliście używany, albo firma, która przeprowadziła dla Was taką regenerację, okazało się, że zrobiła to niefachowo. I zaczyna się problem. To jest stage 1. Stage 2. Może się okazać, że firma, która dla Was od lat regeneruje, a 3 takie przećwiczyłem, zregenerowała Wam niezregenerowywalne wtryski. Tak. Może się okazać, że niektóre układy wtryskowe, bo na przykład takie bicia w głowę ma Renault. A w 10 wypuśćmy coś od Boscha, a wypuśćmy coś od Delphi'a w 11. Spoko, nie ma sprawy. To w ogóle projektanci siedzą, a ta bagieta, ta bagieta. Super, jarajmy się tym. Uhuhu. Coś o tym wiem, bo ostatnio robiliśmy Clio i mieliśmy w sumie 3 takie silniki, bo nam potrzeba było złożyć jeden w kupę i każdy miał inne wtryski, mimo tej samej mocy i oznaczenia i podobnych roczników, nieważne. W takim razie, jak to powinno wyglądać? No bo już mamy takiego Citroena, za którego zapłaciliśmy 10 tysięcy, musimy za naprawę napłacić 12. Zaczyna się kombinowanie. A to może weźmy używki, a to może to. Nie wiem, u mnie na warsztacie mówię, tam są drzwi. Wali mnie to. Jakby nie interesuje mnie to. Ja wiem, że to może złe podejście i nie troska o klienta, ale ja potem nie chcę być gwarantem wykonania tej usługi. Ja nie chcę być pośrednikiem w zakupie, ja nie chcę być pośrednikiem w niczym. Chcesz, kup sobie te regenerowane wtryski, przyjdź do mnie, podpisz mi papier, że na własną odpowiedzialność my to wymienimy. Czasami okazuje się, że niestety nie da się w przypadku wielu grup zregenerować danych wtrysków, bo nawet nie ma jeszcze, na przykład Bosch nie wypuścił norm do kalibracji ich na maszynach. I teraz pozwoliliśmy sobie dzisiaj obdzwonić wraz z nowym zespołem, który jest u mnie na szkoleniu z m4k Garage Kielce, autoryzowane stacje obsługi i wymienię Wam cenę jednego wtrysku i pompy wtryskowej z Common Raila do kilku takich egzotycznych aut, niespotykanych u nas na ulicach, ale trochę nowszych. Pierwszym z nich będzie Passat B7 2.0 tdi. Cena jednego wtrysku średnio, w zależności od autoryzowanej stacji obsługi, waha się w granicach 3850 zł. Czyli za komplet wtrysków z ASO musimy zapłacić jakieś 11 tysięcy złotych. Do tego dochodzi pompa wysokiego ciśnienia, która kosztuje niecałe 8 tysięcy złotych, czyli wjeżdżamy pod 20 tysięcy złotych do Passata B7. Nie? Zatem dorzućmy pewnie z kafla albo półtora za bak, z tysiaczka za przewody. Opłaca się? Absolutnie nie. Co miał w głowie autor, który projektował takie delikatne układy wtryskowe? O ile jeszcze w tym Passacie nie będzie taki delikatny, to uwierzcie mi, że Renówki czy wszelkie wszystkie auta na F, Ford, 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 Fiat, naprawdę są delikatne, jeżeli chodzi o paliwo. A w Polsce jeszcze się zdarza, że to paliwo jest takie Nie najlepszej jakości, taki trochę łysy, nie za mądry, nie za fajny. Clio, 2010 rok, 1.5 DCI. No nie jest to egzotyczne auto, ale cena jednego wtrysku w zależności od wielkości mocowej silnika waha się od 1200 do 1700 zł brutto w Clio. W Clio, za które zapłaciłem ostatnio 7000 w dobrym stanie. Czyli 4 wtryski po niecałe 2000 to znowu 8000 zł. Ale jeszcze trzeba wymienić pompę wysokiego ciśnienia, która waha się od 2 z hakiem do prawie 4000. Czyli 12 tysięcy, nie, no to ja dziękuję, ja sobie kupię drugie Clio, prawda? BMW już z serii F. Takie mało, bardzo popularne. 3 litry diesel, biturbo. Cena jednego wtrysku 3000, ale wtrysków jest 6. Zatem licząc 3000 zł za wtryskiwacz razy 6, daje nam to tylko 18 tysięcy plus pompa za 7, to daje nam to tylko 25, tak coś koło tego, nie? Dobra. Mercedes C-klasa. Jakiś tam na Common Railu, to chyba były jakieś dwa dwulitrówki. Wtrysk od 2,5 tysiąca brutto razy 4 i pompa wysokiego ciśnienia 8 tysięcy. Jakby pompy bardzo są zbliżone, poza małą klijówką. No i HDI, o którym już wspomniałem na początku, wychodzi tu najtaniej. Naprawdę ono jest w bardzo promocyjnej cenie, jednak się pomyliłem, bo nowy wtrysk między 1500 a 2000 i pompa około 4000. I teraz normą jest, że klient chce jak najtaniej, no bo to jest polska rzeczywistość. Stary, zarabiamy 1900 zł miesięcznie, kupujemy auto po iluś tam latach za 6-7 tysięcy i przychodzi nam do remontowania takiego układu i tak. Pojawiają nam się okazje i perełki w internecie. To jest to, co mówiłem o turbinach. Wszędzie regeneracja turbiny kosztuje średnio 1200 brutto, a w jakichś stronach internetowych za 600 jest turbina. No tak, tylko tam jest gwarancja do bramy i się nie znamy, albo gwarancja do studni, a studnia za bramą, nie? I to jest przede wszystkim problem. I my szukając tego szczęścia, tej ułudy, tej utopii, że da się naprawdę wszystko super tanio, szybko, okazuje się, że co miesiąc wracamy na warsztat, że my tak mieliśmy kiedyś. My tak mieliśmy na przykładzie Opla Signum. I firma, która regenerowała nam wtryski i pompę, regenerowała to 5 razy. Tylko nie klient płacił za wymianę, a ja. A firma potem nie chciała wziąć odpowiedzialności za to. Nie chciała zwrócić nam. I klient miał zastępcze, owszem, spoko, tutaj było super, ale finalnie jeszcze musiałem dołożyć się do nowych wtrysków, bo się okazało, że to się nie regenerują. No wiecie, Signum to już akurat bardzo rzadkie auto i w ogóle nie ma za bardzo na temat tego wiedzy, bo połowa firm mówi, że spoko, mordo, zregenerujemy, a połowa mówi, jak można regenerować nieregenerowalną część, do których nie ma elementów do regeneracji.
Czym jest regeneracja w tym miejscu, też sobie powiedzmy. Regeneracja polega na przywróceniu tego elementu, aby spełniał parametry techniczne. To jak remont silnika. To nie jest wymiana silnika na nowy, tylko to jest remont zużytych elementów i sprawdzenie wszystkich pozostałych, aby silnik odzyskał właściwą moc, przygotowanie go na kolejne 200-300 tysięcy, ale nie 500-600, jak to producent zakładał przy nowym. Bo żeby tak było, to musicie sobie, dobra, dziękuję, dzień dobry, jestem w ASO, chciałbym nowy silnik. Przykładowo BMW E34 540, po zdjęciu VAT-u i dochodowego wychodzi 36 tysięcy za słupek z głowicami, ze wszystkim 48. I wtedy macie gwarancję, bo macie nowy silnik. I z tym się pogódźcie. Trzeba brać pod uwagę w nowoczesnych dieslach całą ekologię, która zaczyna się sypać. Przy przebiegach na mieście będą to przebiegi rzędu 150-200 tysięcy, zaczyna się problemy z DPF-ami innymi. Lanie paliwa, bo tańsze. Moment, zaczyna się problem z wtryskami. Albo samo z siebie przekracza granicę 200-300 tysięcy kilometrów i zaczyna pompa opiłkować. Dlaczego? No bo w grupie Renault, mówię, ktoś jadł dzisiaj taką bagietę, a wczoraj jadł taką bagietę. Dzisiaj robi Delphi, potem Bosch, Delphi, Bosch, Delphi, Bosch. I tak się nie mogli dogadać. I przestałem lubić diesle i przestaję lubić diesle. Z całym szacunkiem, mimo że teraz robimy projekt 60, która naprawdę jest tłustym, śmierdzącym dieslem, takim jakim ma być, pełnym mocy, brutalności i tak dalej. Ale dzisiejsze diesle zrobiły się porcelankowe. Zrobiły się, wiecie, jak kiedyś w latach 90. synonimem męskości uchodził taki Seba z E30 na osiedlu, taki prawdziwy rycerz Ortalionu, no tak dzisiaj, wiecie, no, trzeba iść do kosmetyczki, zrobić sobie włosy na żel, laserowo się wydepilować i to jest synonim bycia herosem, nie? Jak przychodzi co do czego, to rynienka albo bohaterzy w internecie, w komentarzach. To jest dzisiejsze rycerstwo. No ale to się zmienia, czas się zmienia i producenci tak samo auta projektują. Producenci już nie projektują tak jak w latach 90. Mercedesa. A, za 10 lat następny model, czy tam w latach 80. Nie. Teraz zobaczcie, co się stało z BMW. Przecież było kiedyś, jak ja się urodziłem, były tylko trzy serie takie popularne BMW. Była seria trzecia, piąta, siódma. Doszła w międzyczasie gdzieś szósta kiedyś, gdzieś doszła ósma. Przez 20 lat. A dzisiaj, żeby zapełnić potrzeby wszystkich rynków, to mamy tak, serię pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą. Dobra, to bądźmy teraz jeszcze tacy trochę terenowi. X1, X2, X3, X6, znaczy X4, piąta, szósta, siódma. Zaraz ósma, dziewiąta, dziesiąta. I te nosy takie, nie? Jakby kwestia gustu, więc na dzień dzisiejszy uważajcie, naprawdę uważajcie, co kupujecie i uważajcie, jak naprawiacie. Okej, one są ekonomiczne, ale przez to, jak bardzo muszą być ekologiczne, zostały pozbawione żywotności, zostały pozbawione, no zobaczcie samą zmianę Zmniejszenie szkodliwości tych wszystkich tlenków poprzez dokładność, precyzyjność układów wtryskowych. Z kilku, kilkunastu bar do kilku tysięcy, do dwóch, albo w górę. No, to świadczy o czymś. Ja wiem, kiedyś ludzie chcieli latać w kosmos, a potem polecieli. Okej, spoko. A dzisiaj NASA wysyła roboty na Marsa, na trytki spięte, bo też tak było. Więc tak, dzisiaj jeżeli ktoś się mnie pyta, 5 lat temu jak ktoś się mnie pytał, kiedy naprawdę jeszcze 1.9 tdi, A2.0 dopiero tak naprawdę wchodziły, bo te Passaty B6, no jakby wiecie, to 5 lat temu, 6 lat temu zakładając kanał, no troszeczkę się inaczej w tej motoryzacji działo. No ja 6 lat temu nie pomyślałbym, że co drugie auto sprzedawane gdzieś tam to będzie hybryda, albo że Tesla będzie mi machać skrzydłami, nie? To tak bym nie pomyślał. I ja naprawdę lubię 1.9 tdi, lubię wszystkie takie jednostki, które były idioto i głupkoodporne typu 1.9 JTD. No my robimy tych silników na masę. Dla nas 1.9 tdi teraz, wiecie, ostatni klient to wyjeżdża Fabią w kombi, nie będę mówił, ale tak chciał mieć trochę szybsze auto. I to jest fajne, ale dłubanie w tych nowych poza softem to już jest karkołomne. I to nie są trwałe i fajne silniki, nie. No i tyle z mojego zdania. Zatem przed jutrzejszym konkursem, oczywiście nie musicie się ze mną zgadzać. Gust jest jak dupa i każdy ma swoją. Każdy siedzi na swojej i to jest tylko kwestia gustu. Ja tylko podpieram dziesiątkami remontów czy setkami na wszystkich warsztatach tego, co widzę. Ile mam problemów gwarancyjnych, jeżeli chodzi o wykonanie usługi regeneracji. Ile razy klient zmusił wręcz, prosząc, błagając, że ma tutaj płaczącego JJ, a tam JCK i ostatnie pieniądze wydał na to auto, żeby mu zrobić je taniej. No nie da się czasami. Po prostu się nie da. No co z tego, że firma da ci gwarancję, jak nie da ci zwrotu za robociznę. To jest cholerny problem. I z takim trochę moralniakiem zostawiam Was na piątek. No i pamiętajcie, tak jak było przy rzeczonym Clio, są takie odcinki ostatnio wyszły, jak chociażby auto złożone z trzech, w którym naprawdę bardzo bym chciał, żeby takie procedery nie istniały, ale istnieją. Będziemy robić teraz coraz więcej testów, jakichś różnych dziwnych, fajnych rzeczy, ale tak dla przypomnienia, no właśnie, i znowu spoilerem poleci. Pamiętajcie, że jeżeli kupujecie auto, i już tam pomijam, że należy je zawsze sprawdzić przed zakupem, zawsze. Chociażby czujnik lakieru wziąć, chociażby pojechać na stację kontroli pojazdów. Zawsze możecie sprawdzić po numerze VIN na takich stronach, które Wam są dobrze znane, jak carvertical, gdzie macie link w opisie i tam sobie wchodzicie, wpisujecie VIN i w większości przypadków wyskakuje Wam przebieg, jaki się odbił gdzieś tam po drodze. Nie musi to być wyrocznie 1 do 1, ale coś Wam pokazuje. W przypadku większości, jeżeli były szkody gdzieś za granicą w USA, w Europie nawet się zdarza bardzo często, zobaczycie, że jakaś jest historia wypadkowa. To jest zawsze 30-40 zł albo tylko 30-40 zł, które pomoże Wam Gdzieś tam przy zakupie samochodu, nie? No właśnie. A skoro pomoże, no to warto skorzystać, tylko że może być taka sytuacja, że przyjdzie pusty raport. A to wtedy już zapraszam na stronę supportu i napisać, że był pusty raport, totalnie nic nie wnoszący i wtedy wasze pieniążki zostaną zwrócone, bo to była cała afera w zeszłym roku z tym carverticalem, gdzie nikt nie umiał po prostu widzom wytłumaczyć, jak jest. Bo się trafi taki high five, dla którego wszystko jest five, nie? No spoko. Nie każdy może mieć na imię Janusz. No właśnie. I dzisiaj, kiedy to nagrywam, przyjeżdża za godzinę Q7 od Mubi.pl, czyli wychodzi E36, 28, kiedy wy widzicie E36, jest live z wyłonienia nowego zwycięzcy fur marzeń by M4K, czyli komuś z Was odpisujemy następną brykę. W międzyczasie robimy tłustą 60, więc mamy co robić. Dlatego się nie pytajcie o driftowozy RX-8 czy inne rzeczy, bo po kolei staram się ścieśniać. Łukasz to naprawdę zaraz nie dość, że się zrobi fit i będzie bardziej fit niż ja, to jeszcze zniknie nam od tej pracy tutaj. Nie ma Łukasza? Nie ma. <laughs> Ale się wkurzy, jak to wejrzy. Znaczy, nie chodziło mi, że jest coś nie tak, Łukasz. Nie denerwuj się. Zemści się, no dobra. A jeżeli nie wiecie właśnie o Mubi.pl, poza tym, że ma taką fajną akcję, gdzie do wygrania jest Q7 odpisywane przez nas za prawie 100 koła. Znaczy wartość jego będzie większa niż 100 koła. To jest dla wszystkich tych, którzy w zeszłym roku wykupili polisę. I w tym roku ją odnawiają. Czyli nie dla nowych. Ale dla nowych, no właśnie, dla nowych, którzy wejdą na Mubi.pl. A teraz o co chodzi z Mubi, jeżeli ktoś nie wie, przespał, no to do końca roku trwa promocja i warto przypominać, bo macie samochody, jeździcie, ubezpieczacie. Jeżeli wejdziecie w podany link w opisie, otworzy Wam się porównywarka ubezpieczeń OC, AC, NW. Wpisujecie dane waszego samochodu, klikacie oblicz, układa Wam się od najtańszej do najdroższej składka i jak się zdecydujecie na zakup, to 150 zł w ciągu kilku, kilkunastu dni wraca na Wasze konto, ale również będzie na Waszym koncie taki link dostaniecie i jak Wy ten link będziecie znajomym polecać, żeby oni skorzystali z promocji, to jeżeli ktoś ze znajomych skorzysta z tego linku, to 5 dyszek wraca do Was na konto, a łącznie możecie 7 stówek uzbierać. Zatem dziękuję wszystkim za oglądalność. Mam nadzieję, że montaż i jakość naszego Stanisława, który tutaj chodzi w skowronkach, nie powiem Wam czemu, bo jest po prostu Stasiem i czasami ma lepszy albo gorszy humor, poszła troszeczkę w parze ze wszystkim. No co się tak śmiejecie? No co? A możecie wejść na mój prywatny kanał Michał Jesionowski Vlog, tam trochę się ostatnio podziało. Zatem dziękuję Wam wszystkim, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Jeżeli zgadzacie się ze mną, kciuk w górę. Chcecie, żeby się niosło szerzej, udostępniajcie i do zobaczenia w niedzielnym odcinku o 12:00. Tam rozpoczynamy od tłustego E36 Coupe Kompresor. Cześć! Cześć wszystkim! Piątek tygodnia, koniec i początek. A jeżeli jest piątek, to znaczy, że zaraz jest niedziela, a w niedzielę BMW E38.
Nie, tego wam nie dam. 6. No już tak, ciapnę ci. Ale co mamy sucho, to się wytnie, skoro prowadzący się nie myli. No a nie mam ładnego, bo Ola zamiast podać mi ładną tackę, to stoi i pali. A Łukasz to powiedziałeś, że tak, tak kręci. To jest to. Ale słuchajcie, jak to się wytnie ma być, to tam to się wytnie, to pół biedy, ale zobaczcie, co tu stoi za maszyna. Łukasz przed chwilą zmienił kompresor, zrobił jazdę próbną, oczywiście w granicach możliwości, przyzwoitości, prędkości. A naklejka to... A, jest, a, dobra.
Ale inna, miłośników, bo
A, dobrze, dobrze. Zatem zaczynajmy i przejdźmy do początku. To było to się wytnie.